Cześć, siemano, z tej strony ja, Łukaszek dwa cztery. Dzisiaj bawimy się w chowanego. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Idę ich szukać. O, i widzicie, twarz Patryka będzie na poprzednim filmie na chwilę, który był tylko na chwilę, żeby nie nagrać jego twarz. Więc idę ich szukać. Najpierw oczywiście pierwsze miejsce szukamy tutaj. Nikogo tu nie ma. Chyba. No, raczej tu nikogo nie ma. Zamknę to. No, idę szukać. Oczywiście moja twarz jest pokazana w poprzednim filmie, której nie pokażę. Już chyba. No. Ba- Patryk! Widzę cię! Do kamery, że jest, biegnie. Znaleziony Patryk. Bartek znaleziony.
Nie złapałeś!
No nie muszę łapać.
No, nie nagrywaj mnie.
Nie trzeba. Bartek. Bartek się boi. Tu Bartek biegnie. Jak jest?
No!
Eksio. Nie ma jeżdżenia na rowerze.
Kontakt no proszła to, ale nie. Porazi mnie, bo zalegam zupę.
Ale ja nagrywam Eksia. A jak cię nagram, to zamarzę twarz.
Bartek. Dobra, nie ma uciekania, to jest schowany.
To Patryk szuka, wystarczy.
Przecież.
No dobra, jeden, dwa.
Gdzie się schować? Gdzie się chowamy? A ja tu. Nie. A miało być nie za krzakami.
A.
Chodź. Pod łapkę? Dawaj pod łapkę. Ja idę pod łapkę. Ale miało być do trzydziestu, halo!
No, no trzydziestu.
To było do dziesięciu.
Złapany!
Było do dziesięciu. Ej, Bartek, nie ma uciekania! Nie ma uciekania! Twarz Patryka będzie pokazana.
Ja nie nagrywam.
Dobra.
Mi tylko też drugi wyłączy. Każdy nagrywa.
Czemu?
No nie chcę.
Ale nie pokazuję twojej twarzy.
Ale nie chcę, żebyś tego nagrał.
Bartka.
Iu! Nie nagrywaj tego cyrku.